A są to pan Stanisław Stachurewicz z Morąga, pan Daniel Bronowski z Morąga, pan Andrzej Włodarski, właściciel firmy Martyna z Morąga, państwo Jaśkowiak z Morąga, pan Edward Kaoka, prezes Mlekowity, pan Sieczkowski, dyrektor hurtowni Mlekowita. Jednocześnie pragnę zaznaczyć, mówiąc już o Mlekowicie, że Mlekowita zaprasza wszystkich przybyłych na degustację swoich produktów. Pan Bogdan Masiuk, prezes Telekomunikacji Polskiej S A w Ostródzie. Państwo Siuchta, właściciele sklepu mięsnego przy ulicy trzeciego Maja w Morągu. Pan Roman Łastowski. Żołnierze z jednostki wojskowej w Morągu. Strażacy z Bramki. Witam również Gazetę Morąską i pana Ziółkowskiego z firmy Audio Wideo w Morągu. Przygotowaliśmy dla Państwa szereg atrakcji, przygody z internetem, no i oczywiście konsumpcja. Już tu zapachy się roznoszą po terenie szkoły i po boisku. A tą zabawę rozpoczną uczniowie klasy drugiej.
Przemyśle ziemniaczanym, w gorzelnictwie, a przede wszystkim w kuchni każdego z Was. Zjadacie mnie. Jestem niejadalny w stanie surowym, a nawet szkodliwy. Serdecznie dziękujemy.
Juhu, smerfy cieszą się, bo właśnie łasuch letni otworzył kiosk, kręci lody, kręci lody co sił, mrucząc lody dla ochłody. Lato, ziemia parzy jak piec, stoją smerfy, każdy chciałby już iść lizać lody, a tam łasuch ten drań, co ukręci, zjada z chęcią. Więc smerfy głośno krzyczą, jeść nam się chce, więc smerfy głośno krzyczą, jeść nam się chce. Lody zimne jak lód, chcemy lizać i już, ślinka leci na samą myśl, że kucharz sam je zjada, jeść nam się chce, więc smerfy Pewnym być, że pizza ta smaczna jest. Wow, woła nas. Wow. Io, io, owejo, owejo, io. Wow, smerfy lubią pizzę. Wow, smerfy jagodową. Myślisz, że się nie ma żywej duszy. Wszystkie smerfy smacznie śpią, a jednak mimo to z największej izby chemii niosą się hałasy. Hej, tańczą przez szare się, a buty tańczą te paść. Psi brzuch podskakuje też. Są smerfy, wszystkie w komplecie, niebieskie i żywe przecież. Mają cały.
Ta piosenka jest o party i malutkim.
Chodź na party, nie bądź znów uparty, chodź na party. Będą smerfne żarty, śmieszne stroje. Możesz włożyć na ten wieczór już, nie siedź tu na party. Nie bądź znów uparty, chodź na party. Będą smerfne żarty.
Ta piosenka jest o party i malutkim party. Muzyka to głos Gargamela, będą happy endy, drobne prezenty, kolorowe światła i deszcz konfetti. To fajne przeżycie, nie daj się namawiać. Bar karnawałowy to smerfna zabawa.
Chodź na party, możesz włożyć na ten wieczór już, nie siedź tu. I na dodatek cała Ze szmatek w kratkę. Stara zawodniczka nie ma sukni złotej, zabiorę ją na bal. Zuzia, Zuzia, Blanka nie biega. Kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Namalują domek i na płocie kota i wesołe słonko na pochmurne dni. Lato, lato czeka razem z
I chodź tam do konia.
Pitagoras łączy za dni parę. Weź plecak swój.
Przygotowania będzie konkurs pod tytułem na najwięcej obranych ziemniaków w określonym czasie. W ciągu dziesięciu minut chętne osoby, trzy osoby są nam potrzebne, będą obierały ziemniaki. Mlekowita zaprasza do degustacji produktów Mlekowity. Do obierania ziemniaków w czasie, tak żeby zostały. Dziękujemy. A za chwilę ogłosimy.
Tak, my, jeszcze my.
Ale na razie po...
Też ma, bo ja mam trochę.
Ile? Osiem, pięć, cztery, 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 trzy, trzy,
cztery, jeden.
zero, zero.
Żebyś nie mówił, że tego, to z tej samej strzelamy.
O, tam
I narodnego też. Chodź tutaj zobaczyć. Ja sekunduję wam. O, a ja amator, no.
Uważajcie, do kogo strzelacie, żebyście...
No nie, strzelamy. Już, już, już.
No i co?
Tak. Weź tarczę tak.
To będzie
Nowiutko.
Nie.
No i co, Bodzio? No, już? Jaki był? Ale to no, zobaczymy, gdzie, gdzie jest tam mój rewolwer?
O, marnie, marnie.
Znaczy,
O,
Dobrze mierzę, ale źle walę.
Nie, bo pan chyba może od Staśka weźmie pan okulary.
Ba, w górę, jak ona tak, tak nastawia i...
O, jeszcze, teraz niżej.
Zaraz pobiegniemy.
Dla niej, dla niego miliony gwiazd, niech rozpalą wygasły w nich blask. Może im dać, dla niej, dla niego miliony gwiazd, niech rozpalą wygasły w nich blask.
Ja sama robię.
Latam, znów latam. Słomiane lato zeszło już, już nie śpi jakiś czas. Znów wrócą
Zostało.
Skrzydła chce się zbić.
Jest świat i jest
Życie w nas. Spokoju, miłości i wiary, tyle zmarzniętych serc, tyle lat niespełniony, więc niech jeszcze raz. Tyle zmarzniętych serc, tyle pustych miejsc, dla nas samych miłości mało.
I zapraszamy osoby chętne do kolejnego konkursu. To jest czwarty konkurs w dniu dzisiejszym. Yy, przeprowadzi ten konkurs pani Agnieszka Ignatiuk, yy, a konkurs jest na najdłuższą obierkę. Będziemy obierać ziemniaki. Pięć chętnych osób. Proszone są te osoby do pani Ignatiuk. Pięć chętnych osób. Do pani Ignatiuk i dzieci te będą obierały ziemniaki.
Każdy dostanie nóż, uważać na palce. Tępe są, ale uważaj. Jak powiem start, to zaczynacie, tak? Pięć minut czasu. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, start! Pomału, pomału, nie spieszyć się.
Grubo!
Czekam na gest. Dotknij mnie, niech płonę.
Chwilę uwagi. Yy, Zapraszam tu do nas dziewczynki, które brały udział w konkursie na najdłuższą obierkę. Yy, Pięć, pięć dziewczynek, tak? Zapraszamy tu do nas. Yy, Chciałam powiedzieć, że pierwsze miejsce w tym konkursie zdobyła Beata Gurgielewicz. Brawo! Jej obierka ziemniaczana była najdłuższa.
Na wywoławcza pięć złotych, to da więcej. pięć złotych, to da więcej! dwadzieścia! siedem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia po raz pierwszy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści pięć, po raz pierwszy, czterdzieści po raz pierwszy, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt po raz pierwszy, po raz pierwszy, dwadzieścia po raz pierwszy, po raz drugi, za dwa, dwadzieścia pięć po raz pierwszy, piętnaście, po raz drugi piętnaście, pięć złotych po raz pierwszy, sześć, dziesięć, pięć złotych po raz pierwszy, dziesięć po raz pierwszy, dwadzieścia po raz pierwszy, trzydzieści po raz pierwszy, czterdzieści po raz pierwszy, pięćdziesiąt po raz pierwszy, pięćdziesiąt pięć po raz pierwszy, sześćdziesiąt po raz pierwszy, po raz drugi, sto po raz pierwszy, sto po raz drugi, sto po raz trzeci sprzedany.
To są prace
Czy ktoś... Dziękuję. Za ile on poszedł? pięćdziesiąt pięć koszyk poszedł, wrócił z powrotem. Kto da więcej? Został oddany po raz drugi pod licytację. pięćdziesiąt pięć była cena. No to i tak. No niech będzie dwa, piętnaście.
Daję dwadzieścia.
sześćdziesiąt po raz pierwszy.
sto!
sto po raz pierwszy.
Brawo!
sto po raz drugi.
dwadzieścia.
sto po raz trzeci sprzedany. Dziękuję ślicznie za licytację. Zapraszam do zabawy dalej.